Dziękuję wszystkim oczywiście, którzy towarzyszyli mi podczas tej mojej krótkiej przygody na parkietach wielu boisk i mam nadzieję, że te emocje, które gdzieś wspólnie razem przeżyliśmy, będą cały czas żywe w naszych sercach.
Mariuszu, witam cię serdecznie. Moment szczególny w twoim życiu i taki chyba, no nie wiem, czy on jest trudny, bardzo trudny, czy taki emocjonalny. Jak ty byś tak najkrócej powiedział, co w tej chwili przeżywasz? Jakie emocje?
No na pewno jest emocjonalny, bo pewien etap mojego życia się kończy i to nie jest tak, że można się do tych emocji przygotować. Na pewno one są wewnętrznie bardzo silne, natomiast można się przygotować do jakby nastąpienia tego momentu. I tutaj wykonałem ogromną pracę, żeby ten moment przejścia tej transformacji był dla mnie jak najbardziej optymalny i łagodny. I myślę, że się udało. Natomiast faktycznie chociażby na tym ostatnim meczu w Ergo Arenie, gdzie tak licznie przybyli kibice pożegnać mnie osobiście, ale również ci, którzy byli przed telewizorami, no na pewno jest to super uczucie i taki wyraz też wdzięczności z ich strony, że poprzez te 20 lat, w których cieszyłem swoją grą wszystkich kibiców, to fajnie w ten sposób się pożegnać przy takiej dużej frekwencji, przy tylu miłych słowach i tylu fajnych emocjach.
A chciałem cię spytać właśnie o samą decyzję podjętą o zakończeniu kariery, bo ty raczej chyba wszystko masz dobrze zaplanowane, jeśli chodzi o swoją karierę generalnie, przez lata miałeś. Czy ta decyzja już zapadła na przykład przed tym sezonem, czy gdzieś w trakcie spontanicznie, kiedy już wiedziałeś, że to będzie ostatni twój sezon?
Ja mniej więcej od 2 lat się przygotowywałem do tego. Dokładnej daty 2 lata <laughs> temu nie mogłem określić. Natomiast przypuszczałem, że to może być sezon lub dwa. I też te wszystkie moje działania były skierowane po to, żeby jak najłagodniej przejść. W tym sezonie też jakby jasno została określona moja rola i to też mi pozwoliło na to, żeby poniekąd się wyciszyć sportowo. Pomagałem na tyle, ile mogłem zespołowi i myślę, że ten rok też mi dużo dał takiego pozytywnego uczucia, że zbliża się ten koniec, że zbliża się to przejście w inne aktywności.
I jakby od samego początku tego sezonu już wiedziałem, że to będzie mój ostatni.
Powiedz, no to jest oczywiście na pewno zdroworozsądkowa decyzja i głęboko przemyślana, ale tak czysto teoretycznie pytam, czy ty byłbyś w stanie rozegrać jeszcze na przykład jeden sezon w Plus Lidze? No bo jak patrzymy, co jesteś w stanie na boisku zrobić, to wydaje się, że tak.
Znaczy ja myślę, że tak, że spokojnie dałbym radę, bo to nie jest tak, że zmusza mnie moje zdrowie fizyczne do tego, że trzeba zakończyć. No na pewno nie jest tak, że się regeneruję <laughs> jak moi 20-letni koledzy, bo tu bym skłamał. Myślę, że na optymalnym moim poziomie, który zawsze gdzieś się utrzymywał, nie byłbym w stanie po prostu zaprezentować swoich umiejętności w pełnym wymiarze całego sezonu. To też ta decyzja też jest bardziej łagodna dla mnie. Jestem człowiekiem, który chciałby wykonywać wszystko perfekcyjnie. Jest to i wada, i zaleta. Natomiast no, z pełną świadomością też wiem, że przed drużyną stoją pewne cele, pewne rzeczy, do których dążymy i z pełną odpowiedzialnością też wiem, że mógłby być problem, tak jak powiedziałem na wstępie, z takim normalnym funkcjonowaniem na wysokim moim poziomie przez cały okres sezonu.
Bo rozumiem, że to jest troszkę tak, że niektórzy sportowcy przeciągają to zakończenie kariery aż do momentu, kiedy rzeczywiście no już nie są w stanie nic dać i to troszkę słabo wygląda. Ty chciałeś, rozumiem, uniknąć sytuacji, w której ktoś by wytykał, no jeszcze ciągnie, a kończysz w momencie, w którym jesteś absolutnie spełniony, nie musisz niczego już więcej pokazywać, udowadniać, a i forma nie zgorsza.
Tak, dokładnie. To jest na tej zasadzie, że ja wielokrotnie powtarzałem, że ja nie będę swojej kariery przeciągał w nieskończoność po to, żeby tylko funkcjonować. W tym sezonie też miałem parę takich momentów, gdzie ta moja forma sportowa nie była najwyższych lotów i to jest normalne, bo u każdego sportowca nie da się utrzymać wysokiej formy przez 8 miesięcy i ta forma faluje. Więc mając na uwadze, że będą te zniżki formy wynikające z różnych okresów, w których jesteśmy, mogłem spokojnie podjąć trudy tego sezonu i w momentach, w których drużyna potrzebowała mojej pomocy, mogłem spokojnie wejść i dać z siebie na tyle dużo, żeby pomóc w zdobywaniu punktów. Natomiast faktycznie no, w przyszłym sezonie mogłoby to wszystko wyglądać tak, że po prostu zostałoby to przeciągnięte w pewną nieskończoność I po tym sezonie ja bym czuł wiele takich negatywnych emocji w stosunku do swojej osoby, bo wiedziałbym, że nie dałem tyle, ile mogłem i źle bym się z tym po prostu czuł. Teraz jest ten moment taki, że wiem, że moje ciało, moje umiejętności były na takim poziomie, że mogłem dać siebie wszystko drużynie. Korzystali z tego, ja korzystałem oczywiście z przyjemności grania i myślę, że to jest najrozsądniejsze, że po tym sezonie moja kariera zawodowa się po prostu zakończy.
A jeśli spojrzymy tak szerzej, no bo ty w zasadzie kończysz karierę w roku, w którym skończysz niebawem 40 lat. Czy w ogóle sądziłeś, że tak długo ta twoja kariera będzie się toczyła? To pierwsza część pytania, a druga część pytania, co spowodowało, że jednak byłeś sportowcem długowiecznym na wysokim poziomie?
To zaczynając od pierwszej części, ja myślę, że każdy z siatkarzy, każdy z zawodników, którzy wykonują lub podejmują się zawodowego sportu, chcieliby do 40 lat funkcjonować sportu, bo to jest niewątpliwie dosyć długo i ogromne osiągnięcie, żeby w pełni zdrowia funkcjonować do tak długiego wieku. Natomiast ja myślę, że cały sekret był w tym, że potrafiliśmy razem ze sztabami dopracować taki system i taki plan treningowy, który mógł mi pozwalać na podejmowanie i przekraczanie granic mojego organizmu bez uszczerbku na zdrowiu. I chyba to było takim kluczem do tego, że mogę się cieszyć ostatnimi meczami prawie w wieku 40 lat.
Jak się tak spojrzy na twoją karierę, no to pewnie wyrastają ponad wszystko medale Mistrzostw Świata, ale zastanawiam się, czy to złoto z 2014 roku i tytuł MVP oczywiście, który wtedy dostałeś, czy na pewno jest dla ciebie rzeczą ważną, ale ciekawi mnie na przykład, jak postrzegasz w tym kontekście srebro z 2006 roku, bo to jest taki moment, który myślę, że miał wpływ nie tylko na ciebie, ale i w ogóle na całą reprezentację później, w późniejszych latach. Nie mówię, że srebro jest ważniejsze od złota, tylko że w pewnym kontekście tego, co zrobiła potem kadra, miało olbrzymie znaczenie.
Na pewno to srebro z 2006 roku otworzyło pewien etap, pewien rozdział w polskiej siatkówce, bo to nie chodzi tylko o rozdział reprezentacyjny, bo również rozdział klubowy.
Siatkówka z biegiem lat napędzała się i ten sukces na pewno pomógł w rozwinięciu naszej dyscypliny, w wejściu na przykład mediów, gdzie istotnym elementem było zainteresowanie się naszą dyscypliną telewizji Polsat. To spowodowało wielką popularyzację, jak i również taką perspektywę szkolenia młodzieży. Więcej osób, więcej dzieciaków chciało funkcjonować w świecie siatkarskim, a to się bezpośrednio przełożyło na tą sytuację, którą mamy w chwili obecnej, że no niestety, ale albo istety, trener reprezentacji ma ogromny ból głowy, jaką czternastkę powołać na daną imprezę, bo masz czego wybierać. Jest duża konkurencja, a to jest spowodowane, myślę, że przede wszystkim tym sukcesem z 2006 roku, bo ten medal był wyczekiwany od wielu, wielu lat. Na każdej imprezie polskiej nie mogliśmy, w różnych zestawieniach oczywiście, nie mogliśmy uzyskać tej jakby kropki nad i. Gdzieś tam zawsze było pukanie do tych drzwi, no ale nikt nie otwierał. My też nie potrafiliśmy tych drzwi otworzyć, aż właśnie do 2006 roku, gdzie można powiedzieć, przegraliśmy złoto, ale ja myślę, że z pełną odpowiedzialnością można powiedzieć, że my wygraliśmy srebro, bo Brazylia w tamtym momencie jakby nie była osiągalna. Do nich się, tak prawdę mówiąc, porównywali wszyscy, gonili ich i to zostało uczynione w latach późniejszych. Zrównały się poziomem drużyny, które goniły tą Brazylię i później było ciężko wygrywać dane imprezy. Natomiast w 2014 roku, później 2018 i później na kolejnych mistrzostwach świata, co też wielu ludzi mówi, że jest wielki niedosyt, bo nie było złota. No, drodzy Państwo, złota nie było, natomiast jakby ktoś powiedział 12 lat temu, że słuchajcie, na trzech imprezach będziemy mieli 2 złota i srebro, to każdy by wziął w ciemno. Nawet by się nie pytał, czy jest to możliwe, czy nie, tylko tak, ja biorę to w ciemno, nie ma najmniejszego problemu. Natomiast po takim meczu oczywiście są pewne emocje, jakiś taki niedosyt jest, ale to jest ogromny sukces. Srebro na Mistrzostwach Świata, być jedną z trzech drużyn, które gdzieś tam są najsilniejsze na świecie i jedną z drużyn, która w trzech wielkich mundialach była w finale, no to drodzy Państwo, no nie ujmujmy, tylko doceńmy to srebro. Ale tak jak wspomnieliśmy na początku, Myślę, że taka poważna droga w tej siatkówce, którą mamy do tej pory, to było właśnie otwarcie w 2006 roku tym srebrnym medalem.
Choć dodajmy, że żeby pokonać Brazylię w Mistrzostwach Świata w takim ważnym, no to musiałeś wrócić do kadry za namową twojego kolegi klubowego Stefana Antigi, no i wtedy ta Brazylia się okazała do pokonania jednak.
Tak, ja się bardzo cieszę, że tak się poskładało wiele sytuacji, wiele czynników, że mogłem spokojnie wrócić do reprezentacji. Oczywiście też wiele pracy Polski Związek wykonał pod kątem samego traktowania, jak i również zabezpieczenia zawodników. I to był okres, w którym też chciałem się, ja to zawsze powtarzałem, że chciałbym się pożegnać z kibicami po prostu z boiska, tak jak wypada sportowcowi i zawsze mi gdzieś tam przez te lata mojej nieobecności to doskwierało i oczywiście były gdzieś tam próby wcześniejszego powrotu, natomiast no, z różnych przyczyn niezależnych ode mnie to nie następowało, aczkolwiek tutaj się, tak jak powiedziałem, nadarzyła szczególna chwila, w pełni transparentne było to moje przyjście na konkretnych warunkach, nie było żadnych niedomówień, więc można było się spokojnie skupić na pracy i oczywiście grać jak najlepiej potrafiłem i z drużyną, która sięgnęła po to najwyższe trofeum na tej imprezie, po prostu się mogłem pożegnać, jak i również ze wszystkimi kibicami.
A czy to jest tak, że gdyby to nie został wtedy Stefan Antiga trenerem, to by cię nie było w kadrze? Gdyby ktoś taki pomysł rzucił, czy to teoretyzujemy teraz, ale tak jak na to patrzysz?
Znaczy ciężko jest powiedzieć, bo ja nigdy nie rozpatruję, co by było gdyby, bo naprawdę ciężko jest w pewnych sytuacjach zachować jakby obiektywizm. Na pewno jeśli zostałyby te wszystkie czynniki, o których wspomniałem, ta transparentność, te warunki uzgodnione z obydwu stron spełnione, to myślę, że to nie byłby żaden problem. Ja jestem człowiekiem, który współpracuje na określonych z góry zasadach i tych zasad, tych ram, granic, jak się trzymają dwie strony, to jak najbardziej ja jestem w stanie w tym funkcjonować. Natomiast jeżeli gdzieś tam są łamane zasady albo niedomówione zasady, a później wychodzą jakieś kłopoty, problemy związane z tym, że coś ktoś nie dopowiedział, a wymagał, no to rodzi się pewna atmosfera niejasności i niesprawiedliwości i takich rzeczy jak najbardziej zawsze unikałem i zawsze starałem się prowadzić to w stronę takiej prawidłowości i jasności z góry przyjętej. Oczywiście no, wiadomą rzeczą jest, że nie wszystko idzie przewidzieć i trzeba się też w tym odnaleźć i różnego rodzaju kompromisy, akceptacja różnych warunków też następuje. Natomiast bardziej mi chodzi o to, że jeśli sobie określimy pewną współpracę na początku i ona jest przyjęta z obopólnym szacunkiem, to jak najbardziej ja nie widzę żadnego problemu.
Chociaż dostawało ci się, pamiętasz, za to, że ty chciałeś respektować pewnych, żeby pewne zasady były respektowane ze strony związku. No była ta cała, cała historia. Rozumiem, że to może przez moment było niezbyt komfortowe dla ciebie, ale wyszło na dobre chyba, tak można powiedzieć.
Czy tak, na pewno ten okres był dla mnie dosyć bolesny i nieprzyjemny. Natomiast jakby wziąć pod uwagę punkt obecny, to jak najbardziej było to właściwe i wiele się potem zmieniło. Oczywiście mówię, no nie było to przyjemne, natomiast było to na tyle znaczące, że te zasady zostały po prostu wprowadzone i ten cały obraz funkcjonowania reprezentantów Polski, którzy bronią i powinni się tylko i wyłącznie skupić na bronieniu naszych barw narodowych i nie zajmować się rzeczami innymi, które są ważne przy funkcjonowaniu, jak również przy planie treningowym i przygotowaniach do danej imprezy, spowodowało to, że mogą po prostu z czystą głową wyjść na boisko i bronić naszych barw. I to jest fajne, że to zostało zauważone, że to zostało poważnie potraktowane i zostało zmienione.
Mariusz, wspomniałeś o młodzieży, no to ja nawiążę do pewnego młodego człowieka, który wyszedł w poniedziałek w meczu w Gdańsku i wykonał zagrywkę. Tak to wyglądało, jakbyś to ty wykonywał tę zagrywkę, bo miałem wrażenie, jak obserwowałem twojego syna, że cała sekwencja ruchu, wszystko co on zrobił, jest absolutnie identyczne. Tak tatę podpatrzył, czy tata coś tam podpowiadał?
Mój syn jest jakby w pełni autonomiczny. Ja jakby nie uczestniczę w jego rozwoju, jeśli chodzi o doglądanie go z pozycji jakby trenera, o może w ten sposób, żeby to dobrze wybrzmiało. Ja w pełni ufam trenerom, którzy z nim pracują, w pełni ufam szkoleniu, które przechodzi i jakby to są ludzie, którzy się na tym znają i w pełni wiedzą, co robią. Ja mogę służyć radą, jeśli mój syn mnie zapyta. Ja mogę służyć pewnymi rozwiązaniami, jak ja bym to zrobił, ale on musi do tego sam dojść. Więc jakby ja rozumiem, że <laughs> wygląda jak moja wierna kopia, natomiast wynika to z obserwacji. To jest, ja bym to przyrównał do takiego treningu właśnie wyobrażeniowego. On od samego początku swojego życia, kiedy już zaczął być na tyle świadomy, że jest w danym miejscu, w danym momencie, chociażby całe Mistrzostwa Świata, które przeżył ze mną od strony szatni, później rozwijając się w kolejnych grupach wiekowych, jakby mnie obserwował, każdy mecz, każdy trening, na którym mógł uczestniczyć, w którym mógł uczestniczyć, powodował to, że z tych obserwacji on wyciągał bardzo dużo informacji. I jakby naturalnie nauczył się tych ruchów. Ma taką niezwykłą zdolność, że jakby on sobie szybko w głowie poukłada daną sekwencję ruchów i on po prostu to odwzoruje. I to wygląda teraz, jakby to była jakby moja wierna kopia, bo faktycznie sam widziałem, jak on to robi i jakbym widział siebie w lustrze. Oczywiście on ma swoje też takie zachowania, które są charakterystyczne dla niego, no ale te ruchy, które wykonywał chociażby podczas zagrywki, no jakby bardzo, bardzo, bardzo zbliżone do mojej osoby.
Uważasz, że może być pewien problem w tym, że wszyscy będą Arka porównywać do ciebie, że on będzie miał kłopot, no bo nazwisko będzie jednak mu ciążyło w pewnym sensie.
Nie unikniemy tego porównania i jakby to nie będzie nieobecne. I my z Arkiem wielokrotnie już rozmawialiśmy na ten temat, bo to nastąpi prędzej czy później, jeżeli on będzie funkcjonował w świecie siatkarskim, to to nastąpi, że będą porównywać go do mnie różni ludzie, różni eksperci, bo to jest nieuniknione. Natomiast my mu zawsze powtarzamy, słuchaj, ty nie jesteś Mariuszem Wlazłym, tylko ty jesteś Arkadiuszem Wlazłym. Ty jesteś w pełni autonomiczną jednostką, która buduje swój potencjał, która buduje swoje umiejętności, która buduje swoją karierę. Jeżeli ty chcesz, żebyśmy my ci pomogli w czymś, my ci pomożemy jako rodzice, nie jako ojciec, były siatkarz, który, nie wiem, będzie na siłę pchał syna w jakieś struktury bądź jakieś drużyny, tylko na zasadzie, słuchaj, chcesz grać w jakimś klubie? Okej, my ci pomożemy, zorganizujemy ci, nie wiem, mieszkanie, zorganizujemy ci jakąś tam namiastkę życia, pomożemy ci, nie wiem, finansowo jak trzeba będzie i tak dalej, i tak dalej. Jakby zaopiekujemy się jego taką typową życiową przestrzenią. Natomiast on sam podejmuje decyzję w stosunku do swojej kariery zawodowej. To on trenuje i to on uczy się tych umiejętności. Ja za niego życia nie przeżyję, moja żona za niego życia nie przeżyje, ani nikt inny na tym świecie nie przeżyje. Natomiast te porównania będą i on jest gotowy na te porównania, bo on już w chwili obecnej ma wysoką jakby świadomość swojego ciała i wysoką świadomość swoich umiejętności, które nie są perfekcyjne. Trzeba je dalej szlifować i on wie, że musi bardzo dużo pracy wykonać po to, żeby miał zaplecze i fundament bardzo solidny, żeby móc funkcjonować na najwyższym poziomie w świecie sportowym.
Jakie w ogóle plany fotograficzne może, jak możesz zdradzić, a co jeszcze poza sportowego byś teraz mógł rozwinąć?
Czy plany fotograficzne oczywiście, jeżeli to się będzie wiązało z zagospodarowaniem mojego czasu, no to ja chciałbym jak najwięcej podróżować. To oczywiście tu jest wiele innych aspektów, bo rodzina, dzieci, szkoła, jakby te wszystkie czynniki muszą się zgrać, jak i również praca. I oczywiście chciałbym pojeździć po świecie, po miejscach, które mnie bardzo interesują fotograficznie. Oczywiście wszystkie sporty, których nie mogłem dotykać, a bardzo chciałem, czyli chociażby pojeździć na nartach w okresie zimowym, czy też, nie wiem.
Był zakaz w kontrakcie formalny, że nie możesz jeździć na nartach?
Tak, my mamy takie zapisy, że jakby zbierając wszystko w jedną całość, wszelkie sporty kontuzjogenne są zabronione, więc de facto wszystko. To jest normalne podejście profesjonalne i każdy z nas ma świadomość tego, że jakby przez okres sezonu naszym priorytetem jest dana dyscyplina i ta dana dyscyplina powinna być dla nas ważna.
A wymarzony cel, miejsce podróży fotograficznej to jakie jest na ten moment?
Znaczy nie ma takiej jednej. To jest tak jak z meczami, że jakby nie potrafię wybrać. Każde miejsce ma swoją tajemnicę, głębię, jakby coś ważnego dla mnie. No na pewno chcę wrócić na Islandię, bo tak tylko po macoszemu objechałem całą wyspę i te miejsca, które odwiedziłem, one zasługują jakby na pobycie troszkę dłużej, na ujęciu tych miejsc z różnej perspektywy, na którą nie bardzo miałem czas. Na pewno też chciałem wejść w głąb Islandii, bo tam też jest wiele ciekawych, fantastycznych rzeczy. No ale są Hawaje, gdzie są czynne, żywe wulkany, <laughs> że tak powiem. Są też niesamowite miejsca w górach.
Także no jest wiele, wiele, wiele tych miejsc i ciężko mi wybrać tak naprawdę jedno wyjątkowe.
Mariusz, no bo rozmawiamy przed tym twoim ostatnim meczem, który rozegrasz w karierze. Jakoś sobie, nie wiem, wizualizujesz, jak to będzie wyglądać?
Nie, kompletnie nie. Zostawiam to jakby losowi ze względu na to, że żeby zwizualizować cokolwiek, to trzeba mieć do tego dane. Jeżeli, taki przykład dam, jeżeli wizualizuję sobie akcję w postaci zagrywki chociażby na boisku, to ja wiem, jak wygląda boisko, wiem, jak wygląda mój podrzut, wiem, jak moje ruchy się, moje ciało układają, do tego dochodzą zmysły, pewien zapach, jakby zmysł wzroku powoduje, że to światło też współgra, jakby czuje się obecność ludzi i tak dalej, i tak dalej. Powoduje to wszystko, że to wyobrażenie jest bardzo żywe i jakby przenosi nas w takie tak zwane warunki realne. I na tym polega trening wyobrażeniowy, że jakby odtwarzamy wszystko i kreujemy tą rzeczywistość tak, jakbyśmy chcieli, ale w oparciu o dane, które nam pozwolą poczuć się, jakbyśmy byli w tym miejscu w prawdziwym życiu. Co później przenosimy oczywiście w czas rzeczywisty. Natomiast tutaj ja nie mam danych. Jakby ja jestem w stanie sobie wyobrazić mecz w Warszawie na Torwarze, natomiast kompletnie nie potrafię wyobrazić sobie, jaka będzie na przykład atmosfera. Mogę sądzić, że będzie świetnie, fantastycznie, jak zawsze w Warszawie. Natomiast co się wydarzy, ciężko mi powiedzieć. Dlatego ja to zostawiam losowi, zostawiam jakby organizatorom, ludziom, którzy tam przyjdą. Zobaczymy, co się po prostu wydarzy. Natomiast jest to pewien moment oczekiwania, jak i również jestem bardzo też niecierpliwy, bo chciałbym już być w Warszawie i móc rozegrać ten mecz. Nie ze względu na to, że się kończy, natomiast ze względu na to, że zawsze pamiętam, że w Warszawie była miła, przefantastyczna atmosfera, kibiców było zawsze ogrom i czy to przyjeżdżałem z Bełchatowem, czy z Treflem, to zawsze było bardzo dużo takich fajnych emocji pozytywnych i tak zawsze pamiętam halę z Warszawy.
A my zawsze pamiętamy wielkie i wspaniałe emocje, jakie towarzyszyły twojej karierze 20-letniej, wspaniałej, kapitalnej, fantastycznej.
wydarzeniami, osiągnięciami i medalami i za to w imieniu widzów, którzy obejrzą naszą rozmowę, chciałem serdecznie podziękować. Myślę, że kibice też już dają wyraz temu, że no jesteś kimś bardzo ważnym dla nich i w ogóle w polskiej siatkówce. Także jeszcze raz też dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim oczywiście, którzy towarzyszyli mi podczas tej mojej krótkiej przygody na parkietach wielu boisk i mam nadzieję, że te emocje, które gdzieś wspólnie razem przeżyliśmy, będą cały czas żywe w naszych sercach i do zobaczenia na parkietach trochę w innej roli.
Króciutkie rzeczywiście 20 lat minęło, jak z bicza strzelił. Prawda?
No, jak tak zastanowić się, to tak niedawno to było, <laughs> naprawdę.